Witam was wszyściutkich na kolejnym odcineczku. Dzisiaj zagramy oczywiście sobie w RCX znowu. Pamiętacie w ogóle, jak kiedyś mi się lagowało, tak teraz w ogóle lagi są coraz rzadziej, nie wiem dlaczego. W ogóle tutaj co był ostatnio event, tu w ogóle jest ten, no jak to się nazywa, że tu jest coś w budowie, więc zobaczymy, co tu jest w budowie. Nie wiem, czemu mam autofarma cały czas, w ogóle podobno jakiś update był. Mogę zobaczyć, gdzie jest. O, mamy update 140, mamy Nature Worlda, mamy nowe jajko, 7 nowych kurde petów, bo się nie chciał przesunąć. Global Event Machine, Christmas Event is over, czyli zniknął, a przycisk dalej został, więc nie wiem, po co on jest. Nowy kod, bug fixed i more, oczywiście daily rewardsy, jak to na to przystało i w ogóle powiedzcie, czy tu są w ogóle jakieś lagi, bo ja nie mam pojęcia. Co to jest jakiś collect? To jest coś collect. Ej, co jest grane? O co chodzi z tym? Kurde, nic nie dało? Dobra, lećmy na teleporta, zobaczymy, ile jest. Noż kurde. Nature spawn? To jest tylko spawn? Ej, to podobno to jest nowy update? Jeśli to jest nowy update, to jest mega ładny, no. I się zacięło! Bo zaraz muszę grafikę zmniejszyć. Widzieliście tego laga? Ja wam pokażę ustawienia graficzne normalnie. Włącz. No zobaczcie, <laughs> aż na zielono! Ja mam na zielono, że aż mi się zwierzęta załączyły. Ja mam na zielono, a mam grafikę na maksa. To cud. To cud życiowy. Ja chyba zmniejszę do siódemki. Czyk. No zobaczcie, na siódemkę już działa płynnie, widzicie? Działa płynnie już na siódemce. Dobra. Co tu zostało dodane? Zostało dodane oczywiście takie coś, że muszę iść na full screena. Ej! Ej, nie mogę się przesunąć, bo to takie GUI było takie wielkie jeszcze. <laughs> Czemu nie można z pierwszej perspektywy? To jest takie grube. 100 OVG. Dobra, dajmy na autohatcha. A jakieś rare'y mamy. Ty! To jakieś fajne zwierzaczki. Dobra, pofarmimy sobie troszkę. 4,51 AK. A to mi w ogóle coin! Ej, wiecie o tym, że mogę robić nieskończony opening? Wiecie o tym, że można tu robić... Nie, to jest niemożliwe. Można robić tu nieskończony opening. Ja zamiast tracić kliki, to ja dostaję kliki. Miałem 4,51, już 4,53 jest, więc ja to mogę zostawić sobie 24 na 7 i można sobie ten, jak to się nazywa? I można sobie tak pofarmić, no co mogę wam powiedzieć? Pofarmy sobie.
Aha. Aha, jak się będzie farmiło, to trzeba sobie takie coś załączyć, żeby zbierać epiki, legendy i mityki. Albo jak zostawię na dłuższą metę, to jeszcze epiki trzeba wyłączyć. Tu mamy kolejne... A nie, tu już odebrane. Raz, dwa. Tu za minutę. Tu mamy rebirfa. Ale mi się zacięło znowu. Dobra. Tu mamy jakieś global eventy. Aha, ja tu patrzę. A jak zdobywać te gwiazdki niby? Myślałem, że ja dropnąłem jakiegoś secreta, to jakiś gościu. Ej, gdzie są moje pety? Ej, kto pamięta streama Halloween? Boże, sylwestrowego. My sobie tu farmiliśmy TT. Czy nawet mi nie mów, że to... Czemu się tak świeci? To znaczy ta gwiazdka. Epic. A ja mam shiny! Czemu nikt nie powiedział, że ja mam shiny? Gdzie jest craft all? Trzeba zwierzaki pousuwać. Muszę zwierzaki pousuwać. Multi-delete. Można tak zrobić? Nie. Ale Pedra to mi zostaw. Dobra, usuwamy pety, bo ja ich mam za dużo. Nie można sobie openingów robić nawet. Ale noworoczne mi zostaw. Ale noworoczny mi zostaw, proszę cię. No i co ja zrobiłem? A dobra, już zwolniłem. Dobra, co tu jeszcze można zrobić? Oczywiście można sobie tu te global eventy jakoś robić. Tylko nie wiem, jak zdobywać TT. Dobra, to teraz robimy epiki. Epiki, legendy i mityki. Czemu ja mityki? <laughs> Ja chciałem epiki zrobić, a nie mityki. Dobra, nawet nie wiem, po co te kumony załączam, jak tu nawet nie ma kumony. Dobra, i teraz można sobie robić taki auto opening. Ja chyba tutaj lapsika jakiegoś walnę. Epiki są słabe. Lećmy na legendę. A ja w ogóle legendy to ja chyba jeszcze nie dropnąłem, ale to, że shiny legenda była, to jest w ogóle jakaś masakra. Że aż shiny legenda poleciała.
Nie wiem. No Boże, znaczy Epic! Ja tam dam napis, bo zaś znowu się pomyliłem. Chodziło mi o Epika, a nie o Mityka, czy tam legendę. Teraz mam 5 AK, a było mniej. Jak tu się fajnie farmi te wszystkie AK, nie, to... Trzeba epiki usunąć, ponieważ to się nie opłaca. Epiki można sobie pofarmić. Mamy laka razy 5. Da się tu jakiegoś laka walnąć? Chyba się już nie da. Dobra. Zbieramy epiki, przerabiamy je na mythic, na golden i tak dalej. I zobaczymy, co z tego wyrośnie, bo ja mamy epiki same. Mityki zbieramy, coiny, czy tam gemy, czy nie wiem, jak to się nazywa. I w ogóle pamiętajcie, żeby wbijać na Discorda po prostu. Bo tam będziecie dostawać najważniejsze powiadomienia. I co mogę jeszcze powiedzieć? To w ogóle już jutro 7... Myślałem, że się gra zacięła. Jutro już 7 stycznia, więc Więc jutro będę online dopiero od godziny około 15:30. Czy tam 15. Zobaczymy. No już jutro szkoła się zaczyna, więc jest trochę smutno. No przerwa świąteczna akurat dzisiaj się kończy. Jak wy widzicie, to też dzisiaj, ponieważ jest 6, a ten odcinek będzie 6. Ja nie z opóźnieniem. To już teraz będzie normalnie, nie tak jak poprzednio robiłem odcinek pierwszego, a pojawi się wczoraj. <laughs> Bo ja w ogóle znowu zapominam ten. Ja muszę gdzieś mieć chyba zapisane, że mam dzisiaj odcinek robić. Znaczy montować, no bo jak robię, to ja <laughs> montuję czasami po 2 tygodniach nawet. Co ja mówię ten, ja coś montowałem z tego, co było 5 grudnia i to było zmontowane w ogóle chyba z 20 grudnia, czy coś takiego, czy 10. Tak trochę z opóźnieniem. Co to tam ma za muzyka jest? I tak tego nie słychać. Nawet jak ta muzyka jest cicho, to i tak mi copyrighta nie wyłapie, jak jest głośno tylko. I co najmniej 5 sekund trwa, to dopiero mi copyrighta wyłapuje. Więc no, nawet jakbym gadał, to tej muzyki nie słychać, to tam coś w kuchni ją puszcza <laughs> i się spuszcza. Ej, no ale tutaj się jakieś słabe pety wydrapują. W ogóle zobaczcie, jakie mam laka. 0, kurde, przez to szkło nie widzę. 0,09. O, 0,12. No i patrz, same epiki tu kurde lecą i jakieś rery. Ja pierdzielę, ile tych rerów? Czy da się tu jakąś laka ulepszyć? Epic Golden! Sorry za uszy, ja muszę to ściszyć przy montażu, ale Epic Goldena dostaliśmy! Ja cię kręcę, nie będę musiał przerabiać wszystkiego. <laughs> Epic Golden, yeah! Ale ciekawe, czy Rainbow ten będzie się dostawało. W ogóle fajne, że tu są Game Passy za darmo.
Więc no. Można sobie samemu pograć, tak fajnie. Jestem ciekawy, czy w ogóle jakieś tu nowe Game Passy doszły. I sorry, że jak wcześniej powiedziałem Game Passy, ale mi chodziło o prywatne serwery. I czemu ten procesor jest taki gorący? Się spali zaraz. A w ogóle tutaj cieni nie mam nawet. A wiecie, że ja tutaj nie mam cieni? No zobaczcie, nie mam tu cieni normalnie. Możemy sobie... 29 AK? Gdzie są moje pety? Ding bells, ding bells, ding 'em on the way. Always father us through life. Automatyczne. Hej! To mi grafikę zmniejszyło. Może to mi na piątkę. Dobra, robimy craft Ola. Craft Ola. Craft Ola. Nie, nie da się. Bo zacz najlepiej. Ile mam tych petów? A czemu mogę 10 mieć załączonych? Chyba 6 się dało kiedyś. What siup? What siup? A tu coś będzie w ogóle. Szkoda, że nie mam freecama, to bym miniaturkę fajną zrobił. Ej, jak ja mam zrobić miniaturkę, jak tam na górę się nie da dostać? Chyba że ja na drzewo wejdę. Czekajcie, ja zrobię miniaturkę, poczekajcie. Ej, przechwycone. <laughs> Ale dźwięk! Chciałem zrobić jeszcze raz. <laughs> Jezus Maria, nie ten przycisk. <laughs> Dajcie mi to z ekranu, no czemu mnie z Robloxa skraszowało? Nie, no to się nie dzieje. Czekajcie chwilę. A co to za jakaś marchewka jest w łazience? O, welcome to Bloxburg Beta. Gdzie jest moja gra? <laughs> Moja... Ty! Dobra, muszę jeszcze raz wbić, bo... Nawet nie wiem, czy odcinek mi wyje. Ej, bo mi odcinek wywaliło chyba. <laughs> I to kółko zostało.
High detail. W ogóle nawet jak załączę tego high detail, to mi w ogóle gierka działa płynnie, tak by the way, nie wiem jakim cudem. Zawsze dawałem low detaila, ale może teraz będziemy dawać high detail. Ej, mi się wydaje, że to ma jeszcze więcej FPS-ów. Na ile mam grafikę ustawioną? Ej, ja mam na fulla! <laughs> Ja miało być na automatycznie, a nie na fulla. Ej, widzieliście, jakie to płynne na graphics quality max? Ten procesor chyba jest jakiś najlepszy z kartą sieciową. Czy tam graficzną. Tylko przechwycone. Ja miałem to pobrać. Później nie będę wbijał do gry, żeby to kurde mać pobrać. Przechwycone znów. Znów, co tam spauzować można? No i dobra, zobaczymy, co jest w upgrade'ach. Nie, nie stać mnie. No nie da się tu nic. Nie, no to się nie dzieje. A ile to jest NVG? Na to mnie nawet nie stać. Czemu to się tak zacięło w ogóle? Razy 100. Tak mam tyle tych kasy, że to można sobie A czemu mi znikło te boosty na dole? A to mam w ogóle spina. No halo, spinuj to! Kurde, jak mi oko swędzi! A tu są gwiazdy. Jeszcze wziąłem Game Passa za 500 Robuxów niechcący. Czy tam za 300. Ej, wie ktoś, gdzie jest tutaj, kurde, ten? Tu jest. Tu jest nowy przycisk, zobaczcie. Tu jest poprzedni świat i tu jest nowy świat. Jestem ciekawy, ile będzie update'ów w tym świecie. A wy jak myślicie? W ogóle nie wiem, ile ten odcinek macie, ale ja kurde muszę rery usunąć tylko. Dobra, nie wiem, co mogę jeszcze wam pokazać, no. No ten update tak wygląda. Nie wiem, czy coś jeszcze zostało dodane w tym update'cie. Jak chcecie kolejne odcinki, zostawcie lajka i subika, pofarmimy sobie i powiem wam, co się stało. Co to jest? To jest coś zielonego. Co to jest? Nie wiem, co to jest. Tu też jest. A, to może jest taka ozdoba, dobra. Ale tu fajne są te. No, detale. Ej, co to była jakaś historia?
This week Hatchet. Nic nie ma. Pewnie coś nie działa. Weekly. Dobra. Mam nadzieję, że wam się spodobało. No, zrobimy giveawaya na Robuxy na następnym odcinku, więc warto być. No i co? No i pamiętajcie, że już moje wszystkie trzy kanały będą rozwinięte od 8 stycznia na Happi12, ale Brawl Stars pojawią się odcinki, a na Happi12 Plus, czy tam Happi12 zapasowe to się chyba jeszcze nazywa, zaraz zmienię na Plus, czy 2.0 może, to tam się pojawią po prostu odcinki z gierki. Z jakiej gierki? Czekajcie, muszę jeszcze pomyśleć. No, z tej gierki Hello Neighbor się tam dzisiaj odcinek pojawi, 6, właśnie na dwóch kanałach. Czyli na Happi12 zwykłym i na Happi12 zapasowe, jak to się na razie nazywa. W ogóle do wszystkich kanałów dam wam linki w opisie. Opis będzie znowu odświeżony, będą jakieś nowe ładne emotikonki, więc warto. Co to tam jest? Ja grafikę mam zmniejszoną, więc nie wiem, co to jest. Dobra. Co mogę? W ogóle zobaczcie, jak gwiazdka w ogóle. Ty, zobaczcie, gdzie my jesteśmy. Tu jest w ogóle Celestial Upgrades. Nie mam tyle gemów. Tutaj są jakieś tiery, what siup. Aż dostałem rebirfa, myślałem, że jakiś błąd. Gdzie jestem? <gasps> Co to jest za mapa? Gdzie jestem? Nie wiem, co to jest za mapa w ogóle. Solar, Celestial, Lunar, Comet, Nebula, Starlife. A na którym my jesteśmy świecie? Natura. Tu jest natura. Dokładnie. Ej, co to jest? A tu jest natura! Dobra, myślałem, co to jest. Dobra. No. Nature World, Nature, coś tam. Dobra. Mam nadzieję, że się spodobało. Like, subik, no i co? No widzimy się w kolejnym odcinku. Ja w ogóle to będę montować w ogóle za 15 minut, więc like, subik, no i widzimy się już w kolejnym odcinku, więc pa pa.